Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus z apostołami był akurat w drodze. Przechodząc, ujrzał człowieka siedzącego przy drodze, niewidomego od urodzenia. Apostołowie, widząc go, pytali Jezusa: powiedz nam, kto zgrzeszył, on czy jego rodzice, że ten człowiek urodził się niewidomym. Jezus odpowiadając rzekł: ani on nie zgrzeszył, ani jego rodzice nie zgrzeszyli, ale potrzeba, aby inni patrząc na niego, dostrzegli wielkie dzieła Boga. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy, dzisiaj stajemy wobec chyba jednej z największych tajemnic ludzkiego życia. Tą tajemnicą jest obecność cierpienia, choroby w świecie, w którym żyjemy. Cierpienie, które od zawsze jest obecne i chyba tak już pozostanie. A my po ludzku będziemy pytali, patrząc na cierpienie naszych najbliższych, może to jest tato, może to twoje dziecko, może ktoś z twoich bliskich przyjaciół. Będziemy pytać, dlaczego, Panie Jezu? Za jakie grzechy? Ludzie zawsze będą sobie zadawać te pytania. Czy cierpienie jest karą za grzechy i dlaczego to ja cierpię? Pewna młoda kobieta opowiadała mi, że robiła zwykłe rutynowe badania na początku roku szkolnego, bo jest nauczycielką, i mówi: przychodzę do domu, otwieram pocztę, są wyniki. Dobrze, że nikogo nie było w domu, nie było moich dzieci i mego męża. Płakałam jak dziecko, rwałam włosy na głowie. Potem te włosy, jak ksiądz widzi, same mi wyszły przy chemioterapii. Darłam blat stołu, aż pozdzierałam paznokcie do krwi i tupałam nogami o posadzkę. Dlaczego ja? Księże, ja sobie to pytanie nadal zadaję. Dlaczego to spotkało akurat mnie?
Staram się być dobrą mamą. Dzieci prowadzę do kościoła. Modlimy się wieczorem z mężem i z dziećmi. Dlaczego to spotyka mnie? Mój sąsiad, mówi ta kobieta, od rana do wieczora nie wysycha. Rodzina go się wstydzi. Dzieci późnym popołudniem, jak przychodzą ze szkoły, to idą i szukają tatę po osiedlu. Może gdzieś w rowie, może na przystanku autobusowym. Zabierają go, aby inni nie patrzyli. I takiemu to nic, proszę księdza, w rowie się prześpi, na zimnie. Dlaczego to spotyka akurat mnie? I drugie pytanie, które zawsze człowiek będzie sobie zadawał. Czy cierpienie jest karą za grzechy? Nieraz rodzice bezpodstawnie oskarżają siebie, mówiąc: jestem pogodzona, wiem, że ta choroba to kara, bo moja córka rozbiła czyjeś małżeństwo, skradła szczęście czyichś dzieci, kobiety. Drodzy, czy cierpienie jest karą za grzechy? Zapewne słuchaliśmy z uwagą Ewangelii. Jezus, przechodząc z uczniami przy drodze, widzą człowieka, który siedzi i żebrze. Człowieka niewidomego od urodzenia. I apostołowie zadają Jezusowi pytanie: powiedz nam, kto zgrzeszył, czy on, czy jego rodzice, że urodził się niewidomym. Zapewne są tu nauczyciele, może poloniści. Możemy sobie zadać pytanie, czy autor natchniony popełnił świadomie błąd, bo to zdanie samo w sobie jest sprzeczne, prawda? Jak mógł zgrzeszyć ten człowiek, skoro on urodził się niewidomym, a jednak takie pytanie zadają Jezusowi. I Jezus odpowiada jednoznacznie, ani on nie zgrzeszył, ani jego rodzice nie zgrzeszyli. Cierpienie nie jest karą za grzechy, ale potrzeba, aby inni ludzie, patrząc na tego człowieka, dostrzegli Boga obecnego w tym wszechświecie. Jakie to dla nas trudne. Ktoś powie, mam jedno życie, tak jak każdy, i chcemy cieszyć się tym życiem, chcemy cieszyć się najbliższymi.
Muszę wam się przyznać, że <clears throat> dopóki nie poszedłem w zastępstwie kapelana <clears throat> na wakacjach na onkologię, nie wiem dlaczego, ale ja sobie jakoś tak wyobrażałem, że mają prawo chorować osoby w starszym wieku, no bo to już taki wiek, te różne niedomagania wieku, przemijania, ta jesień życia. Ale kiedy tam na onkologii dziecięcej, oddział dziecięcy, zobaczyłem takie małe, niewinne aniołki. Ledwo to przyszło na świat i ci rodzice już siedzą tygodniami, wymieniają się. Ja też po ludzku pytałem się, Panie Jezu, za co? Dlaczego takie malutkie, niewinne dzieci cierpią? Dlaczego? Za co? I my jako ludzie zawsze będziemy sobie zadawać to pytanie. U nas w seminarium w Tuchowie niedawno umierał taki i profesor nasz, ponieważ on z wykształcenia był polonistą, znał, biegle władał kilkoma językami, tłumaczył nam, studentom, różne artykuły do magisterek, do doktoratów. Góral, taki, ludzie mówili na niego kawał chłopa, taki 2 metry wzrostu prawie. Taki zbudowany, 14 razy prowadził tarnowską pielgrzymkę 9-dniową na Jasną Górę. 14 razy. I kiedyś głosił rekolekcję, tak jak ja stał, głosząc kazanie, ale na takiej ambonie, wiecie, są takie ambony czasami na ścianie, że się wchodziło, takie ambony w starych kościołach. I podczas kazania zasłabł. Ludzie od razu zawyrokowali, no bo to taki kawał chłopa, taka tężyzna. I ludzie od razu to zawał, to wylew, to udar. Wezwano karetkę. Po 2 dniach już były wyniki, to nie był ani zawał, ani udar. To początki choroby, stwardnienie rozsiane, zanik mięśni. Pamiętam, jak przyszedłem do seminarium 30 lat temu, to były początki jego choroby i ten nasz profesor starał się o kulach chodzić.
W tamtym czasie nie było jeszcze tego leku, tak jak dzisiaj, który zatrzymuje tę chorobę. Nie ma leku na tę chorobę, ale lek, który spowalnia remisję choroby. I potem, jak już kończyłem seminarium, on zasiadł na wózku inwalidzkim. I na tym wózku inwalidzkim siedział 18 lat. Nigdy się nie skarżył, bo to był góral, taki bardzo twardy człowiek. Miał swoje ulubione miejsce na korytarzu w klasztorze, w oknie z widokiem na dziedziniec w Tuchowie. U nas w sanktuarium tam jest kaplica, gdzie są odprawiane odpusty w lipcu. I zawsze można go było spotkać jak z różańcem na tym swoim samochodziku, jak to mówił, siedział i modlił się, spoglądając na sanktuarium. Jeśli ktoś się nad nim litował, ktoś mu współczuł, to on po prostu odbezpieczał swój samochodzik i odjeżdżał do pokoju. Znany jest taki dialog jednego z naszych profesorów, ale nazwiska wam nie powiem, bo czasami go w telewizorze pokazują, on ma parcie na ekran telewizora. Są tacy ludzie, którzy bez mikrofonu po prostu sobie życia nie wyobrażają, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. No i inni słyszeli tą rozmowę, bo za trzecim podejściem w końcu zrobił doktorat. No, to już wszystko mówi. No i tak chciał błysnąć, mówi: ojcze Rysiu, no możesz mi pogratulować, no obroniłem doktorat. A ten tak bidak siedział, tak słuchał tego, jak ten tak pompował siebie. A ty, mówi, to taki zdolny, taki człowiek, energia. Mógłbyś tak wiele w tym życiu jeszcze zrobić, a ty tak siedzisz na tym wózku. No i ojciec Ryszard, bo inni to słyszeli, tym razem nie odjechał, ale pokusił się na rozmowę z tym wielkim w cudzysłowie profesorem. Mówi do niego, ale ja zacytuję w oryginale, abyście zrozumieli, o co chodzi. Mówi, wiesz co? Pan Bóg wie, czyją dupę na wózku posadzić. Twojej na pewno nie posadzi, <clears throat> bo jest zbyt szlachetna i delikatna. I ty byś samobójstwo popełnił, ty byś tego ciężaru nie udźwignął. A Pan Bóg tego nie chce.
Nie każdemu Pan Bóg daje ten krzyżyk, moi drodzy. On te krzyżyki daje wybranym. Jan Paweł II bardzo często powtarzał w Lourdes, gdy jechał na Światowe Dni Chorego, tam do chorych, mówił do nich: w was Chrystus wciąż cierpi i w tym cierpieniu zbawia drugiego człowieka. I to jest właśnie tajemnica. W Kościele słyszymy, że w cierpiącym człowieku Chrystus cierpi dla drugiego człowieka. Jaki sens ma cierpienie? Pozwólcie, że posłużę się takim obrazem z żywotów świętych. Czytajcie żywoty świętych, bo to są piękne komentarze do Ewangelii. Święta <clears throat> doktor Kościoła Katarzyna ze Sieny. Zapewne wam znana, Katarzyna ze Sieny, mistyczka. Analfabetka. Wyobraźcie sobie, że nie ukończyła ani jednej klasy, nie potrafiła pisać. Całe życie obok niej chodziło dwóch skrybów, takich ludzi po uniwersytetach, którzy spisywali jej dziennik duchowy, tak jak nasza Faustyna. To wszystko, co Jezus do niej mówił, bo ona była mistyczką i rozmawiała z Panem Jezusem tak, jak my rozmawiamy z drugim człowiekiem. Miała wiedzę wlaną od Stwórcy. Do niej jechali wielcy z całego świata, aby prosić o poradę. Ona upominała królów, papieży. W historii Kościoła znana jest jako niepokorna święta, bo upominała wielkich. Jest autobiografia, to już jakiś czas, ostatnia autobiografia, być może 7 z 8 lat. Taka 800 stron ma ta pozycja. Zachęcam, właśnie tytuł Niepokorna Święta, taka zielona księga, 800 stron. O czym chcę powiedzieć? A wiecie, którym dzieckiem była w kolei w rodzinie? Zgadnęlibyście? Nie zgadniecie. 22. I nie ostatnim. I nie ostatnim. Tak? Wtedy była ogromna umieralność dzieci. Wtedy dzieci umierały. I nieraz przeżyło jedno, drugie dziecko. Dzieci umierały bardzo. Tak, 22 dzieckiem. To nie żart. Zachęcam do czytania.
Umiera jej tato. Tego posłuchajmy, ten dialog Katarzyny z Jezusem. Jezus uchylił rąbka tajemnicy, jaki sens ma cierpienie ludzkie. Jej tato, bardzo szlachetny człowiek, zostaje sparaliżowany od pasa w dół, a Katarzyna w swojej celi zakonnej mówi: Jezu, dlaczego Ty mu dajesz to cierpienie? On nigdy nie chorował, on się nie zgadza na to. A Jezus mówi: twój tato, uwaga, za 2 tygodnie umrze. Ale ja potrzebuję cierpienia tego sprawiedliwego, bo dzięki jego cierpieniu wiele dusz z czyśćca pójdzie do nieba. A Katarzyna mówi: ale on nigdy nie chorował. Ja boję się, żeby on się nie odwrócił do ciebie. Daj mnie jego cierpienie. Nie wiesz, o co prosisz. To nie jest, uwaga, twój krzyż. A poza tym twój czas na ziemi, <clears throat> a mój czas w niebie jest zupełnie inny. <clears throat> Zobaczcie, ile rzeczy Pan Jezus tłumaczy. Katarzyna nalega: daj mnie jego cierpienie. Twój tato, mówi Pan Jezus, po śmierci pójdzie prosto do nieba, a przez czyściec się tylko przespaceruje. Bo drogi okrężnej nie ma, moi drodzy, wszyscy do czyśćca trafimy, chociażby na chwilę, niektórzy na chwilę, niektórzy na bardzo długo, a niektórzy tam zostaną do końca świata. W czyśćcu są poziomy, jak już mówiliśmy, Faustyna mówi, tam są poziomy. I na najniższych poziomach dusze bardzo cierpią, bardzo, z miłości. Twój tato się przespaceruje przez czyściec, pójdzie do nieba. Daj mnie jego cierpienie, Katarzyna nalega. Fizyczne cierpienie twego taty ma o wiele większą wartość niż cierpienie dusz, które cierpią w czyśćcu, cierpienie duchowe. Zobaczcie, jeszcze jedno. Kwestia, którą Jezus tłumaczy. Jak wielką wartość ma cierpienie człowieka sprawiedliwego, to fizyczne, większą niż to cierpienie dusz w czyśćcu, cierpienie duchowe. A Katarzyna nadal nalega. I Jezus ją usłuchał. Tato wstaje z łóżka, paraliż ustępuje, ale za 2 tygodnie jej tato umiera, bo jego ziemski czas dobiegł do końca. Katarzyna przyjmuje inne cierpienie na swoją miarę.
Będzie o tym wspominać wielokrotnie w tej autobiografii. W każdy piątek w godzinach Kalwarii od 15 po południu potwornie cierpi, potwornie. Nieraz traci przytomność i leży nieprzytomna na posadzce w celi zakonnej. Mówi, że to jest tak potworne cierpienie, jakby ją ktoś operował na woreczek żółciowy bez znieczulenia. I takie cierpienie Jezus podarował Katarzynie w zamian za cierpienie taty. Ale to było cierpienie na miarę świętej mistyczki Katarzyny ze Sieny, która do końca życia w każdy piątek będzie przeżywać Kalwarię. Drodzy, tajemnica cierpienia, sens cierpienia. Nie pytaj, dlaczego ja, bo to pytanie raczej tak nie ma sensu. To tak jakby człowiek uderzał głową w mur, tylko sobie głowę porozbijasz, a mur pozostanie niewzruszony. Pan Jezus nie pytał, dlaczego ja, tylko wziął krzyż i poszedł na Kalwarię i umarł w potwornych mękach, cierpiąc z miłości za każdego z nas bez wyjątku. Tajemnica cierpienia. Ten nasz profesor wspominany przeze mnie, ojciec Rysiu, pielęgniarka była jedynie obecna o 5 rano, jak umierał. Zawołał ją. On już był zupełny bezwład, bo wiemy, że to stwardnienie rozsiane ostatecznie atakuje centralny układ nerwowy, czyli mózg, i człowiek już nie potrafi przyjmować pokarmów, tylko jest karmiony sondą. On na szczęście jeszcze, jeszcze mógł coś tam sam spożyć. Poprosił pielęgniarkę, ta stała przy nim, ale mówi, coś dziwnego zaobserwowała, bo on nie patrzył jak zawsze na krzyż, który miał przed sobą i na Matkę Bożą w ikonie Pomocy Nieustającej, bo zawsze patrzył na ten krzyż i modlił się na różańcu. Mówi, a tym razem patrzył w bok na białą ścianę, czystą ścianę, na której nic nie było. I patrzył przez dłuższą chwilę i mówi, że popłynęły z jego oczu łzy i ostatnie słowa, które wypowiedział, wyszeptał, brzmiały: Jezu, przyszedłeś po mnie. I umarł.
Tajemnica cierpienia, moi drodzy. Sens cierpienia jest ukryty w krzyżu Chrystusowym, a my jako chrześcijanie mamy szczególny udział w tym krzyżu Chrystusa, bo On w nas chce zbawiać i przez nas innych, bo każdego chce mieć w niebie. Amen. Drodzy, teraz udzielimy z księdzem wam sakramentu chorych. Ja mam taką prośbę, aby się ustawić tak może jak do komunii. Do was podejdziemy, dajemy tak dwie dłonie. Kto może przyjąć sakrament chorych? Po 60 każda osoba, bo tutaj już się zaczynają różne ze zdrowiem dziać dziwne rzeczy, tak to powiedzmy. I też osoby młode, nie zważając na wiek, jeśli ktoś choruje, są jakieś takie przewlekłe choroby, nawroty. Dzisiaj bardzo dużo ludzi młodych choruje na przykład na alergie różnego rodzaju, czego na przykład ja jestem przykładem. Więc moi drodzy, też można przyjąć sakrament chorych z wiarą. Sakrament chorych nie jest sakramentem umierających, jak niektórzy twierdzą, ale jest sakramentem dla podźwignięcia z choroby, jeśli taka wola Pana Jezusa. Jezu, Twoja wola, jeśli chcesz, a jeśli nie, to umocnij mnie, dodaj mi odwagi i sił, abym ten krzyż cierpienia niosła i kiedyś ten swój krzyż postawiła na Kalwarii obok Twego krzyża u kresu moich dni. Przez to święte namaszczenie niech Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu wspomoże Ciebie łaską Ducha Świętego. Amen. Pan, który odpuszcza Ci grzechy, niech Cię wybawi i łaskawie podźwignie. Amen. Zapraszamy, drodzy, tak sobie, jak do komunii. My do Was podejdziemy. Tak przez środeczek.